Cześć, witam wszystkich serdecznie w grze Hexapolis, mobilnej grze strategicznej, w której przejmujemy sześciokąty, no i rozwijamy swoje imperium. Bez większych wstępów wejdźmy do gry, bo tak naprawdę dopiero co zaczynam w to grać. Przeszłem tam jakiś pierwszy, powiedzmy, tutorial, który, powiedzmy, że nauczył mnie tam jakichś podstawowych ruchów. No ale myślę, że teraz tak naprawdę dopiero się dowiem, o co w tej grze tak dokładnie chodzi. Więc wejdźmy do naszej pierwszej gry. No jak widzicie, mamy tutaj naszą mapę, mamy nasze miasto. No i dodatkowo ta mapa jest złożona z sześciokątów, reszta jest w fogu wojny, w mgle wojny. No i gdzieś tam jest miasto wroga, które jak widzimy jest zaznaczone. I teraz mamy naszego króla i poprzez zajęcie określonego terytorium dostajemy konkretne bonusy. Czyli na przykład jeżeli pójdziemy sobie tutaj, gdzie jest ten króliczek, to co nam to dało? Nic nam to chyba nie dało, tak? Nie, aha, tak, możemy polować na królika. I domyślam się, że da nam to żarcie, bo na przykład na innych rejonach, w innych tych sześciokątach mogą być właśnie jabłka, mogą być plantacje, przez co dostajemy właśnie żarcie. Więc spróbujmy upolować tego królika, to nas kosztuje tam 20 takich tokenów, powiedzmy, które mamy tutaj na górze, w tych trzech ikonkach. Więc spróbujmy polować na królika. No i upolowaliśmy bodajże królika, dostaliśmy 4 punkty, nie wiem, czy to jest rozwoju, czy co to jest. I teraz tak, mamy jakąś też podpowiedź, co mamy zrobić. Tutaj nam gra podpowiada, żebyśmy wytrenowali kolejnego wojownika, a właściwie pierwszego wojownika, bo ten pierwszy był nasz król Artur, jak widzimy. I tak, nasz wojownik, jako że dopiero co powstał, nie może się nigdzie ruszać. I czy możemy jeszcze coś zrobić? Możemy odkryć. Tu mamy nasze drzewko, ale wszystko kosztuje oczywiście tam właśnie tego tokena, które dostajemy co rundę, w zależności od tego, ile kontrolujemy terenu. Więc póki co nie możemy nic zrobić. Właściwie to na tą turę jest wszystko, co mogliśmy zrobić, więc tutaj mamy koniec tury, dostajemy właśnie 30 tokenów. I obecnie mamy 45 tokenów. I tak, następna jednostka. To nam pozwala poruszać się między jednostkami, które mamy, bez, powiedzmy, szukania ich na mapie.
Więc standardowo. I teraz tak, idźmy tym naszym wojownikiem tutaj do lasu. I czy my coś tam więcej możemy zrobić? Moglibyśmy tak. Aha, musimy najpierw albo ambonę myśliwską odkryć, albo chatę drwala, żeby zbierać drewno, albo wybudować kolejny zamek. Ale nie mamy nic odkrytego, więc nic ani odkrytego, ani myślę, że tokenów nie mamy na to, żeby to zrobić, więc idźmy naszym królem. I tak, królem może pójdziemy tu do rogu, właściwie nie mamy po co iść, więc idźmy tu. I dzięki temu, że przemieściliśmy się bliżej mgły wojny, odkryliśmy kolejne terytoria. I teraz tak, tu możemy znowu upolować królika za 20 tokenów, ale ja bym może poczekał. Aha, tak, no podpowiedź każe nam polować na królika, ale ja bym chciał może tego tokena zatrzymać. Tylko czy... Aha, tak, jeżeli upolujemy tego królika, to dostajemy to terytorium? Tak, bo to było terytorium obok. Czyli nie... Zaatakowaliśmy tak jakby ten sześciokąt obok nas, nie na którym staliśmy jak wcześniej, tylko ten obok nas. No i dostaliśmy tam jakieś nagrody, pole widzenia +1 i... Aha, możemy jedną wybrać, czyli albo pole widzenia zwiększymy, albo zwiększymy przychód plus 10 tokenów. No ja sobie wezmę ten przychód plus 10 tokenów, bo aż tak mi na polu widzenia na razie nie zależy, a te tokeny są dosyć potrzebne. I teraz tak, możemy wytrenować nowego piechura. I ja bym to myślę, że może zrobił za te tokeny, które nam zostały. No i koniec tury. Dzięki temu dostaliśmy teraz 50 tokenów. Więc teraz tak. Tu dalej nie możemy nic zrobić. Czy możemy coś odkryć? Nie, bo wszystko kosztuje 60 tokenów, czyli na razie nas w dalszym ciągu nie stać. Ale na pewno mogę przejść naszym królem Arturem tutaj, odkryć kolejne rzeczy. Tu mamy jakieś opuszczone miasto. Albo raczej możemy tam założyć miasto. Tu chyba też. Jakieś ruiny tam są, więc tak, tym możemy podejść bliżej, więc idźmy tu naszym piechurem. I co? I tym piechurem może podejdźmy tutaj. Na chwilę obecną, czy możemy jeszcze coś zrobić? Moglibyśmy, nie możemy wytrenować kolejnego piechura. Możemy upolować królika, więc upolujmy może tego królika. Zostanie nam 30 tokenów. Okej. I tak, tu widzicie, jak widzicie też na górze, to jest trzecia tura, nie rura, z 40. I na chwilę obecną chyba nic więcej nie mogę zrobić, więc zakończmy turę. Dostaliśmy 50 tokenów, ok. I dzięki temu teraz mogę odkryć jakieś rzeczy. I tak, co my tu mamy? Tu mamy łucznictwo, czyli zapewne łucznika będziemy mogli odblokować. Tu mamy naszą ambonę myśliwską. Co nam daje ambona myśliwska? Daje nam 2 punkty rozwoju, ok.
Za wybudowanie, rozumiem. Te 2 punkty rozwoju. Nie wiem, po co nam naprawdę te punkty rozwoju. Co my tu mamy? Tu mamy te punkty właśnie tej korony, ale co to jest? Aha, tu jest eksploracja. To nam daje te 18 punktów. Ekonomia 22 punkty. No i walka tam też jakieś 20 punktów, dobra, ale nic mi to więcej nie mówi. Tu mamy rolnictwo. I tu nam powstaje farma, musi powstać na żyznej ziemi i też nam daje 2 punkty rozwoju, ewentualnie kapłana byśmy mogli robić. Domyślam się, że będzie nas healował, nasze jednostki pewno będzie leczył. Z tego co kojarzę, jedzenie nam jest potrzebne do tego, żeby tworzyć nowe jednostki. Więc ja może sobie odblokuję to rolnictwo. Ok. I teraz tak. Czy ja mogę tutaj wybudować farmę? Tak, nie chciałem tu iść. Chciałem sobie kliknąć to. Dobra, trudno. Ale nie widzę, żebym tu gdzieś mógł. To mogę wybudować piekarnię, ale nie widzę, gdzie bym mógł wybudować farmę. Czy ja mogę gdzieś sprawdzić, gdzie tu są żyzne ziemie? Szczerze mówiąc, nic takiego nie widzę. Rynek, zamek. Tu tą ambonę bym mógł wybudować. Ale no nie widzę, szczerze mówiąc. Okej, idźmy na razie tym królem w stronę tego miasta. Tak, zaraz je dostaliśmy, widzicie, za każde odkrycie tego terenu dostaliśmy kolejne te punkty, tę koronę. Tu mamy jakieś złoże. Teraz tak, czy ja mogę tego jelonka upolować? Chyba nie, bo nie mam tury, tak? Domyślam się przynajmniej. Ale idźmy tu do ruin. I odkryliśmy ruiny, które nie zdążyłem przeczytać. Dziękuję, Gro. Będziesz mógł, ale nie wiem co. Bo nie zdążyłem niestety przeczytać. I co? No i na chwilę obecną chyba nic więcej zrobić nie mogę. Przynajmniej nie widzę, żeby mógł coś więcej. Więc zakończmy turę. O! I nasi przeciwnicy nas znaleźli. No dokładnie orkowie. Zawiązała się walka o ruiny. Aha, możemy eksplorować te ruiny, domyślam się, tak? Okej, czyli wyeksplorowaliśmy ruiny i dostaliśmy tą ambonę z Afriko. Czy zechciałbyś ponownie? Nie, nie chcę eksplorować ponownie ruin. Dziękuję, nie chcę. Ale co to za spin jest? Ja mogę go zakręcić tym kołem, czy co? Nie, no dzięki, dzięki, nie potrzebuję. Aha, czyli jeżeli eksplorujemy te ruiny, to dostajemy jakiś punkt rozwoju. Ale te ruiny znikają. W sumie niepotrzebne są potem, więc zrozumiałe. I teraz tak, ja chcę iść do tego miasta, bo ja bym tu chciał założyć miasto.
I teraz tak, jak widzicie, nasz król dotarł do tego neutralnego, powiedzmy, miasta, ale nasz król nie jest zbyt przyjaźnie nastawiony, bo zaatakował i rozpierdzielił to miasto. Ale bodajże w następnej turze będziemy mogli tutaj założyć miasto. I będziemy mogli tam szkolić kolejne jednostki dzięki temu. Więc teraz tak, przejdźmy naszym kolejnym piechurem tutaj. Będziemy musieli wspomóc naszego kolegę. Aha, i możemy wybudować ewentualnie ambony, które nam daje 2 punkty rozwoju. No dobra, wybudujmy tą ambonę. Okej, i rozrosło nam się miasto, zyskało nam kolejny poziom. I teraz tak, albo możemy rozszerzyć granicę, albo pole widzenia. Ja na pewno wolę rozszerzyć granicę, bo pole widzenia jest mi niepotrzebne i tak za chwilę to odsłonię, więc aż tak nie potrzebuję tego. I teraz tak, raczej turę możemy zakończyć. Aha, możemy jeszcze królika upolować. Jak widzicie, możemy upolować tego królika, bo jest w naszym terytorium, mimo że nie mamy tam żadnego żołnierza. Tak samo jelenia. Moglibyśmy upolować tego jelenia, ale musimy najpierw odkryć polowanie na jelenie. Ale upolujmy sobie może tego królika. Mamy 20 tokenów, więc akurat nam starczyło. Zakończmy turę. I teraz tak, niestety upadł nam żołnierz. Czy chcemy go wskrzesić? Oczywiście, że nie chcemy go wskrzesić, bo nie chce mi się oglądać reklam. I teraz tak, straciliśmy żołnierza, a drugi się nam już pojawił, więc musimy też ogarnąć naszą kolejną jednostkę. Tu założyliśmy, jak widzicie, teraz kolejne miasto po kolejnej turze. Najpierw trzeba było je rozjebać, żeby teraz założyć miasto. Tak działa nasz król. No i tak. Stąd możemy zaatakować już naszego przeciwnika. Jak widzicie, przeszliśmy tak jakby dwa pola. Nie tylko jedno, a dwa. Gdybym najpierw przeszedł to jedno pole do góry i zaatakował, znaczy to też bym w sumie przeszedł do dwa, no ale tak jest powiedzmy jakby szybciej, nie? No i okej. I tak, w mieście od razu wybudujmy kolejnego piechura, bo tam już kolejny ork się na nas czai. Czy tak, czy Ambona coś może robić? Możemy odkryć drogę. Tu na pewno królika może by wypadało znowu przygarnąć, bo to jest kolejny punkt rozwoju dla naszego miasta tutaj. Bo królik był w granicach tego miasta, więc dostajemy tu do tego rozwoju. No i zakończmy turę, bo nic więcej nie możemy. I nasz ork niestety zaatakował naszego króla. Znaczy nasz ork, przeciwny ork zaatakował naszego króla.
Więc teraz tak, czy ja tu mogę wybudować jednostkę? Nie, ja nie chcę króla klikać, ja chcę tego. Aha, niestety nie mogę wybudować naszej kolejnej jednostki, więc tak, przejdźmy tym tutaj. Tu zaatakujmy tego orka. Cyk, one-shotted poleciał. O, to ładnie. I teraz tak, mamy 85 tokenów jeszcze, dostaniemy 70. Więc czy ja mogę gdzieś wybudować farmę? Nie mogę nigdzie farmy wybudować, czyli nie mamy tu żadnej żyznej ziemi, więc trochę bez sensu zużyłem te tokeny na to odkrycie tej farmy, no ale trudno. Wybudujmy kolejną ambonę, bo to są kolejne punkty, dwa punkty rozwoju dla naszego miasta, więc jeszcze jeden punkt i będziemy mogli znowu rozwinąć. I tak, możemy zebrać też kamienie. Kolejny resource i znowu mamy rozwój naszego miasta. I co my tu mamy? Albo pole widzenia +1, albo dodatkowe monety. To są takie monety natychmiastowe, czyli nie przychód, który dostajemy co turę nam się zwiększa, tylko takie momentalne monety. I teraz się właśnie zastanawiam, czy ja chcę zwiększyć pole widzenia o 1. To by mi trochę pozwalało strategicznie pomyśleć o zaatakowaniu tego miasta, ale monety też byłyby ciekawe. Szłoby w rozwój jakiś tam pójść. Mamy 90 monet. I teraz tak, możemy znowu piechura sobie tutaj ogarnąć kolejnego. W tym mieście niestety nie, więc tak, ja na pewno zrobię kolejnego piechura. Dodatkowo ogarnę tego królika, żeby rozwinąć to miasto. Limit jednostek zwiększmy na 3. Jak widzicie, możemy mieć teraz 3 jednostki. Natomiast nie mogę tu trenować, bo miasto jest zajęte... Aha, bo tak. To wam też chciałem właśnie powiedzieć, że żeby wytrenować kolejną jednostkę, najpierw się muszę odsunąć naszym królem. O, jako że on tak jakby okupuje to miasto, albo inaczej, okupuje ten skrawek terenu, po prostu na nim stoi, no to nie możemy tam nawet trenować kolejnej jednostki, więc przenieśmy naszego króla obok naszego piechura i mamy kolejne ruiny, więc na pewno warto tam coś ogarnąć, iść w tamtą stronę. Tu też zaraz piechura wyszkolmy, żeby już mieć obronę naszego miasta. I mamy 20 tokenów, to nam nie starczy na żaden rozwój, więc zakończmy turę, dostajemy 80 tokenów. I okej, i zobaczmy, co możemy odkryć. Możemy odkryć te łucznictwo, tu możemy odkryć młyn, ale musi być w sąsiedztwie farmy, a farmy na razie nie możemy rozwinąć. Ewentualnie możemy wybudować chatę myśliwską. I to musi być w sąsiedztwie ambony myśliwskiej, to nam daje 2 punkty rozwoju. Aha, żeby polować na jelenie, musimy odkryć te łucznictwo. Jelenie mamy tam 2, może byłoby warto. Tylko tak, łucznictwo kosztuje 70, już całkiem sporo.
Trochę niepotrzebnie tą farmę odkrywałem. Ale dobra, a co nam daje chata myśliwska? Chata myśliwska nam daje tylko 2 punkty rozwoju. Dobra, ogarnijmy to łucznictwo na razie. Zostało nam 30 tokenów. I teraz tak, królem idźmy w stronę ruin. Naszego piechura dajmy może do kopalni złota, choć i tak pewno na razie nie będziemy mogli tam nic wybudować. Tu ustawmy naszą linię frontu i tutaj koledzy też przejdą. I teraz tak, tu może wybudujmy kolejnego piechura i jako, że tu też... Aha, nie mamy już tokenów, żeby jeszcze jednego, dobra. I tak, czy my w mieście możemy jeszcze coś zrobić? Nie widzę, żebyśmy mogli coś zrobić, więc zakończmy naszą turę. I pojawił się kolejny ork, który został zone-shotowany. I teraz tak, możemy podnieść poziom naszej jednostki, bo wygrał dwie batalie, więc dostał wystarczająco dużo doświadczenia, żeby się ulepszyć. Możemy mu zwiększyć atak, możemy mu zwiększyć obronę, albo możemy mu znaczy ulepszyć go i bodajże, no nie, chyba ulepszyć go do 100% po prostu tylko. To chyba nie zwiększa jego poziomu życia, z tego co kojarzę. Zwiększmy mu atak, tak. Zobaczmy, czy jeżeli spotka lepsze jednostki, czy to coś zmieni. I teraz tak, czy ja mogę wybudować coś w tym w złocie? Chyba nie, bo zdaje mi się, że żeby to ogarnąć, to tak samo jak z tymi kamieniami, czyli po prostu musi być w granicach naszego miasta i po prostu chyba tylko go zbieramy. Przynajmniej tak mi się wydaje. I teraz tak, mamy 85 tokenów. Ja bym może odkrył tego polowania na jelenia, bo możemy upolować dwa jelenie. Teraz tak, aha, to kosztuje 40 tokenów. No niestety nas na razie nie stać, bo mamy tylko 5. Więc tak, przejdźmy tutaj. Tym śmignijmy do ruin. Będziemy mogli w kolejnej rundzie to odkryć. Tego przenieśmy tutaj, ten niech idzie tutaj. I jeszcze możemy przejść tym. Gdzie ja chcę nim przejść? Żeby... W sumie ty jesteś mocny, więc możesz ich bezpośrednio atakować. Już widzimy granicę państwa wrogiego, właściwie miasta, nie państwa. No i zakończmy turę, bo nic więcej nie możemy zrobić. Pojawił się kolejny ork, który został zone-shotowany. Kolejna tura dała nam 80 tokenów. Mamy 85 tokenów. Ok, weźmy teraz tak, upolujmy tego jelonka. To nam dało 2 punkty rozwoju. Upolujmy może tego królika, to nam da kolejny punkt rozwoju. Dzięki temu rozszerzymy granice. I teraz tak, czy ja mogę to złoto zebrać? Nie mogę złota zebrać, muszę mieć kopalnię złota. Ok, to chciałem sprawdzić. Czyli musiałbym mieć kopalnię złota, a kopalnię... Aha, to się da scrollować.
No to tego nie widziałem. O, w pierona z tych drzewek, dobra. Ja myślałem, że mam tylko dwa drzewka. Nie, po prostu nie ogarnąłem, że można to scrollować. Dobra. Czyli tak, jak widzicie, tu mamy kamień, pewno kopalnia żelaza tu można odkryć. Tu mamy jakąś tarczę do odblokowania. Poza tym artylerię, tu mamy, aha, tu mamy tą chatkę drwala, leśnictwo. Tu mamy kopalnię złota, wydobywanie złota, ok. Tu mamy klejnoty. Tu mamy coś z morzem, chata rybacka i chyba ten market, tak? To ok. Dobra, no to przynajmniej się też czegoś dowiedziałem. W każdym razie mamy 25 punktów, znaczy tokenów, więc na razie nic więcej nie mogę zrobić. I co? Nie odkryliśmy nic, dostaliśmy tylko punkty rozwoju dla naszej stolicy. No dobra. I teraz tak. Idźmy tym tutaj, tym do przodu, ten niech idzie na wsparcie i nasz kolega może niech idzie na klejnoty. Bo te klejnotów chyba nie będę mógł zebrać, bo nie są w granicy naszego miasta. Znowu zapomniałem. To nie działa tak, że jak jednostka jest na tym polu, to mogę to zebrać. Cały czas o tym zapominam. No okej. I co tam nasza podpowiedź? Aha, zapomniałem, że my mamy jeszcze jedną jednostkę. No dobra, no to kolega też niech idzie do przodu i zakończmy turę. O, jakiś mocarny ork wyskoczył, bo aż 4 damage'u zadał. Okej. I teraz tak. Weźmy naszego piechura, zaatakujmy tego orka czy goblina. Co my mamy? Mamy 115 tokenów. Tu możemy coś zrobić. Czyli tak, weźmy, upolujmy tego jelenia, to mamy kolejne 2 punkty rozwoju, więc rozwinęliśmy nasze miasto. I jak widzicie, albo możemy znowu nasze pole widzenia zwiększyć, którego jeszcze nie wziąłem, albo wytrenować kolejnego króla. Więc wytrenujmy kolejnego króla. Właściwie chyba nie powinien się nazywać król Artur, tylko jakiś rycerz, bo król jest to raczej tylko jeden, ale okej. Zostało nam 75 tokenów, więc teraz tak, idźmy może naszym królem do przodu. Tu naszymi wojami też idźmy do przodu. Za chwilę zaatakujemy sobie to miasto, ale że zostało nam 75 tokenów, to teraz tak, albo mogę zrobić ambonę, albo mogę odkryć chatę drwala, więc odkryjemy chatę drwala i w następnej rundzie będę mógł ją wybudować. Aha, mamy jeszcze jednego woja, którym się nie ruszyłem. Ok, i teraz koniec tury. Czy wyskoczy kolejny ork, czy tam goblin? Nie wyskoczył. Więc tak, zacznijmy może od atakowania. I tak, jako że podeszłem, mimo że nie miałem tego odkrytego, podeszłem wystarczająco blisko, więc mogłem zaatakować tego orka, no i momentalnie przejąłem miasto.
I co? No i może idźmy jeszcze w tą stronę, spróbujmy coś tam odkryć. Poza tym chyba nic tu więcej naszymi jednostkami zrobić nie będę mógł. I teraz wybudujmy sobie tutaj tą chatę drwala za 50 tokenów. To nam daje kolejne 2 punkty rozwoju. Czy możemy jeszcze... Nie, ambony niestety nie możemy wybudować. Z tego co widzę, farmy też tu nigdzie nie możemy wybudować. Niestety, tu byśmy mogli tartak, bo jest w pobliżu tej chaty drwala. I co tam jeszcze? Aha, jeszcze mamy podpowiedź kolejnego piechura. Nie, już nie chcę kolejnego piechura. Już nie potrzebuję. Dlatego, że przejęliśmy właśnie miasto wroga. No i na tym tak zakończyliśmy pierwszą rundę. Jest zwycięstwo. No i teraz nasz wynik 640 tam, nie wiem, tych punktów. 161 za eksplorację, 194 za ekonomię i za walkę 285. No i tam dostaliśmy jakieś nagrody. I teraz tak, dostaliśmy też jakąś skrzynię, którą możemy otworzyć za 270 sekund, jak widzicie. I tu są kolejne nagrody, które możemy odebrać. Możemy oczywiście też jeszcze dostać coś innego za obejrzenie reklam. Ja nie jestem zwolennikiem oglądania reklam. I ok. I co? Wskoczyliśmy na poziom 1-1. Tu widzicie nasze kolejne poziomy, kolejne tam nagrody. Tu jest na poziomie drugim, jak widzimy, jakieś miasto bodajże, albo nie wiem, co to może być innego. W każdym razie jakaś kolejna jednostka też jest. Gorn. Jakiś piechur. Ok. I co nam tu gra każe zrobić? Tu mamy naszego króla Artura i naszego piechura. Czy możemy go ulepszyć? Tu możemy wybrać. Aha, tak, jak widzicie, możemy go ulepszać za hajs, który dostajemy. To nam tam zwiększa oczywiście życie, no jego podstawowe parametry. Defensywa, ofensywa, wiadomo. I teraz tak, wybraliśmy naszego jakiegoś piechura do króla Artura, przypisaliśmy go. Tak naprawdę nie wiem, co nam to daje. Tu go możemy ulepszyć, z chęcią go ulepszę. Poziom drugi. Jak widzicie, wskoczył nam, HP nam skoczyło na wyższy poziom, tylko tyle. Ale na następnym poziomie wskoczy nam kontratak, no i zwykły atak nam skoczy o 1, ok. Ale co nam to daje tak naprawdę?
Tak naprawdę nie mam pojęcia, co nam to dało, żeśmy go przypisali. Ale nieważne. Ulepszymy, jako że mam 9000 hajsu, to ja go ulepszę jeszcze raz. Tak, podstawowe znowu do góry. I teraz tak, czy jeżeli go ulepszymy jeszcze raz, ale nie mogę. Aha, bo nie mamy materiałów. Ok, tego nie zauważyłem. Potrzebujemy też materiały, żeby ulepszać tych naszych wojów. Jak widzicie, mamy tylko 2 na 3. Te materiały zdobywamy przez nagrody i przez właśnie wygrywanie tych kolejnych bitew. Tu mamy też jakieś tam skrzynki, jakieś tam nagrody, oczywiście oferty dnia. Tu mamy jakiegoś darmowego, widzicie, diamenty, które póki co nie wiem po co są. Możemy odebrać tą naszą skrzynkę, zobaczymy, co tam jest. Monety od 400 do 600. Dostaliśmy 589, więc prawie max, więc chyba nie najgorzej z naszym szczęściem. Ok. No i co? I głównie na tym polega ta gra, więc wchodzicie do gry, przejmujecie tam te sześciokąty, no i atakujecie wroga. No, typowa gra strategiczna, troszeczkę jak w stylu Heroesów, może powiedzmy coś takiego, może w stylu, może nie jak Heroesy, bo to byłoby za dużo powiedziane, ale myślę, że jako gra mobilna całkiem przyjemna i przede wszystkim z tego, co zauważyłem, to zresztą sami widzicie, nie ma reklam upierdliwych, które wyskakują co kliknięcie, co niestety jest zmorą w tego typu grach, więc pod tym względem wielki props dla studia. Bo wiadomo, są reklamy, które możecie oglądać, ale za to dostajecie tam powiedzmy jakieś nagrody, nie? Jest pełno tam różnych reklam, które bym mógł w tym momencie obejrzeć, dostać masę nagród, ale nie muszę tego robić, nikt mnie do tego nie zmusza, nie wyskakuje też jakaś reklama po walce, więc naprawdę pod tym względem wielki props dla studia. I mogę siedzieć cały czas na internecie, mogę go mieć tutaj włączonego, mimo że, znaczy właściwie trzeba mieć, bo gra tego wymaga, ale no tak jak mówię, no nie wyskakują jakieś upierdliwe reklamy. Czego jeszcze nie powiedziałem, to żeby grać, znaczy grać, żeby właściwie przechodzić te kolejne etapy, to macie też określony limit energii. Tutaj jak widzicie mamy 28 na 20, czyli tak jakby mam więcej energii niż limitu, ale kumacie, o co chodzi. Więc jeżeli wam się skończy energia, musicie troszeczkę poczekać na odnowienie jej. Jedynie co jeszcze chciałem sprawdzić, to o co chodzi z tym nowym sezonem, bo tego też w sumie tutaj nie sprawdziłem. Tu też mamy jakieś nagrody, więc odbierzmy sobie może te wszystkie nagrody. Tu mamy kolejny ten chyba materiał, z tego co rozumiem, do tego naszego króla Artura, znaczy do tego ulepszania, nie. Aha, tak, dostaliśmy jakiś materiał, ale do innej jednostki.
Nie do naszego woja. No i dobra. I tak sobie myślę, że może na chwilę obecną, na ten pierwszy odcinek to wszystko. W kolejnej części może już więcej ogarniemy bitew, nie będziemy się tak obijać tym chodzeniem po mapie, tylko już nie będę tak też tak gadał dużo o tej grze, tylko faktycznie ogarniemy trochę bitew więcej, więc jeżeli chcecie zobaczyć, to zapraszam serdecznie do zaglądania na nasz kanał. I co? No i zobaczcie też inne filmy. Dzięki, na razie.